Sopel, czekałeś na to przełamanie, ale chyba jest taka gorycz w tobie, bo będziesz pauzował kolejny mecz.
No to niestety, taka jest prawda. Czekałem na ten pierwszy mecz twój tutaj, w tej rundzie, bo miałem różnego rodzaju problemy. No cóż, no. Sędzia tak zadecydował, dał mi żółtą kartkę. Uważam, że troszkę niesłusznie, no ale niestety, no, koledzy będą jechać beze mnie do Głogowa, ale teraz wygraliśmy mecz cztery zero i mam nadzieję, że to jest fala wznosząca, która poniesie nas w tych kolejnych trzech meczach do zwycięstwa.
Właśnie, ale czekaliście na, te, na taki mecz, w którym zdominujecie w końcu przeciwnika.
No tak, yy, my grali swoje, czekaliśmy, to musiał przyjść ten moment. No, ostatnich pięć meczów nie było w naszym wykonaniu takich, jakbyśmy sobie tego życzyli, ale dzisiaj wygraliśmy cztery zero i myślę, że udowodniliśmy, że jesteśmy wciąż jednym z głównych faworytów do awansu.
Ale też chyba po tym meczu nie ma takiego hura optymizmu, tylko twarde stąpanie po ziemi.
Wręcz przeciwnie, zespół teraz właśnie poczuł, że to jest ten moment, w którym można wygrywać i będziemy dążyć do tego, by, w, tak jak wcześniej powiedziałem, w każdym kolejnym meczu zdobywać trzy punkty i uzyskać ten upragniony awans, o który walczymy od początku sezonu.